Witam, witam, witam w najnowszym odcinku z otwierania skrzyneczki aż do rękawiczek. Czy dzisiaj dostaniemy w końcu coś lepszego niż któryś z tych niebieskich? Jakichkolwiek w sumie niebieskich, bo dzisiaj nie mamy skrzyni węża. Z tej skrzyni, z tego co pamiętam, mamy tą fioletową M K. Mamy chyba tego S G i chyba tego Skara. I oby mniej niebieskich. Ale co dzisiaj? A, Rebeli. Tego chy-, nie, tego też mamy. Tego teka też posiadamy. W lekkim ta skrzynia ma gorsze ceny. Ostatnio było to złoty dwadzieścia za S G w ogóle heavy metal, to jestem zdziwiony. Obstawiam, że jakieś to będzie miało w lekkim złotówkę to będzie wa-, kosztować. Albo sto osiemdziesiąt groszy. Mm, dobra. dziewięćdziesiąt pójdę na pomiędzy. No cóż, obstawiam dziewięćdziesiąt groszy. Tak. A ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, lajka i widzimy się jutro. Pa, pa!